Są dwa rozmiary podstawek, 7 cm i 11. Działają tak samo, aczkolwiek ich moce się różnią. Ta podstawka świetnie nadaje się w podróży. Można ją schować do kieszeni, do torebki, do samochodu i co ważne, w podróży samolotowej możemy ją zabrać ze sobą. Posiada ona 80 ml wody. Natomiast ta podstawka zdecydowanie świetnie odnajdzie się w jadalni, w kuchni, w biurze. Tak naprawdę warto zawsze mieć tą technologię przy sobie, ponieważ woda w nas cały czas będzie się strukturyzować. W przypadku bólu możemy tę podstawkę przełożyć do miejsca, które nam doskwiera, dzięki czemu ten ból ustępuje raptem po chwili. Ta podstawka, żeby ustrukturyzować pół litra płynu, potrzebuje około 30 sekund. Ta natomiast 15. Oczywiście poza wodą możemy uzdatniać wiele różnych płynów. Soki, napoje, również trunki.